Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie w nowym roku w Polskim Radiu RDC. Ja nazywam się Marcin Nierubiec, moja audycja to Porozmawiajmy o piosenkach, a dzisiaj mam wyjątkowego gościa, Janusza Stokłosę, kompozytora, pianistę, wydawcę, producenta muzycznego i prezesa spółki Studio Buffo. Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Dziękuję za zaproszenie do Radia dla Ciebie.
Panie Januszu, jeśli zapytamy kogokolwiek na ulicy...
Dla kogo to jest radio, panie redaktorze? Dla ciebie to jest...
Więc tak, już mówię, więc właśnie nazwa jest bardzo dobra, jest to radio dla ciebie, czyli każdemu, tak, czyli też dla pana, mam nadzieję, ponieważ w tym radiu każdy znajdzie dla siebie coś ciekawego.
Kto to jest ty? Dla mnie? A.
Mamy tu i politykę, dla każdego.
Czyli dla każdego powinno być.
No tak, takie jest założenie, ale oczywiście chcemy dotrzeć jak zwykle do konkretnych ludzi.
Dziękuję za zaproszenie do Radia dla Ciebie. Dobry wieczór <laughs> Państwu.
Panie Januszu, gdybyśmy zapytali kogokolwiek na ulicy albo sztuczną inteligencję, jaki jest najpopularniejszy polski musical, wiadomo, że odpowiedź będzie jedna Metro, a ja chciałbym pana zapytać, czy była taka jedna rozmowa, jakaś jedna iskra, kiedy po raz pierwszy pomysł na ten musical się pojawił?
Czy jedna iskra była?
Albo jakiś jeden moment, jakaś rozmowa z kimś.
Proszę pana, ta sytuacja po pierwsze ma już bardzo, bardzo długą, siwą brodę, więc przywoływanie z pamięci odległych, bardzo odległych faktów jest dosyć skomplikowane. Metro odniosło sukces. W związku z tym wiemy, że sukces ma wielu ojców. Wielu ojców, matek, wszyscy jakoś przy tym sukcesie troszkę chcą się wyogrzać. Czy był jeden jakiś taki błysk? No na pewno było to, że Janusz Józefowicz miał tym tytułem po raz pierwszy spróbować swoich sił jako reżyser w tych zamierzchłych czasach, bo do tamtej pory funkcjonował tylko w tym świecie teatralnym, no po pierwsze jako aktor, absolwent Warszawskiej Szkoły Teatralnej, no i przede wszystkim młody, obiecujący, fantastyczny choreograf, tak, teatr.
Choreograf.
Natomiast o reżyserze Józefowiczu nikt nie słyszał i to miała być jego taka pierwsza, wedle mojej pamięci, jak mówię, no rozmawiamy o czasach spod bitwy pod Grunwaldem, więc szczegóły mogą umykać. Cóż, panie Agata Miklaszewska i Maryna Miklaszewska, będąc poza krajem, jakoś tak próbowały sobie, nie wiem, czy czas umilić, czy dokładnie w Paryżu, we Francji, gdzie no, wiemy, kolej podziemna, miejska, czyli metro od lat funkcjonuje fantastycznie i myślę, one troszkę tą koleją zafascynowane, bo przecież nie żadnym polskim śladem, bo podówczas plany budowania jakiejkolwiek podziemnej kolejki w Polsce, no może były, ale w planach, napisały to libretto i co jeszcze? No i był Teatr Rampa i były pierwsze przymiarki, które jakoś tam się chyba specjalnie nie udawały do stworzenia tego musicalu. No i pojawił się jegomość Wiktor Kubiak, który powiedział: panowie, pora już może skończyć z tym harcerstwem i spróbujmy zrobić coś w sposób poważny. W związku z tym chyba takiego jakiegoś jednego punktu zapalnego, który pan pyta, że o, Metro, cudownie. To wszystko rosło i też rosło do wymiarów, które nas wszystkich przerosły, no bo na początku <laughs> miało to być jakieś regularne muzyczne przedstawienie, a wydarzyła się, no tylko dzięki Wiktorowi, po prostu regularna światowa produkcja.
I można powiedzieć, że Metro po wielu latach stało się zjawiskiem kulturowym i wiele osób zastanawiało się nad fenomenem tego przedstawienia, no bo jedni mówią właśnie, że świetne libretto, choreografia, ja na przykład bym podkreślał melodyjność pana piosenek, które do tej pory funkcjonują.
Niech każdy mówi, co chce.
Każdy co chce, ale czy uważa pan, że są jakieś takie, nie wiem, cechy, które dają większą szansę musicalowi, żeby przetrwał właśnie z pana punktu widzenia?
Wie pan, na pewno na dzień dobry, już wtedy zaraz po premierze, w tym 91 roku, wszystkich zaskoczyła taka socjologiczność tego tytułu. Socjologiczność sprowadzająca się do tego, że po spektaklu widownia, zwłaszcza ta widownia młoda, nastoletnia, nie rozchodziła się spokojnie do domu, tylko czekała na swoich bohaterów ze sceny. Powstawały fankluby. Ta socjalność tego tytułu stała się takim sposobem na spędzanie czasu, na życie. No, trzeba sobie jasno powiedzieć i uświadomić, że wówczas propozycje repertuarowe dla tego przedziału, dziś byśmy powiedzieli targetu, czy dla tego odbiorcy były żadne, zero, nic.
Wiekowego, tak. Mhm.
Aż tu nagle oni, czyli młodzież kilkunastoletnia i troszkę starsza, nagle na scenie stołecznego teatru zobaczyli siebie. Nie zobaczyli dyplomowanych i okrzykniętych wybitnymi, jak to powiedzieć, talentami, zdolnościami artystów znanych z kina czy z telewizji, tylko po prostu przypadkowych ludzi, którzy mogli być ich kolegami z klasy, ze szkoły, którzy na tym... I to jeszcze w sytuacjach, gdzie po prostu energia i taka prawda przekazu, siła no, wylewały się uszami, tryskały na prawo, na lewo. W związku z tym inność tego tytułu, bo czy choreografia, libretto, słowo, scenografia, muzyka, czy cokolwiek, no <laughs> musical to jest taki gatunek, takie zwierzę, w którym jeżeli te wszystkie elementy ze sobą nie współgrają i nie pracują jedno na drugie, to tego nie ma. W związku z tym ja myślę, że bez muzyki tego spektaklu by nie było, podobnie jakby nie było bez słowa, bez piosenek, bez choreografii, która właśnie uruchomiła tę fantastyczną energię, ale też bez kostiumów, też bez pomysłu na plastykę, no i przecież wtedy lasery i efekty.
Światła, prawda, też, tak, lasery, tak. Na tamte czasy można być rewolucyjne w ogóle.
No na pewno nietypowe, na pewno nowe, inne i świeże. Do tego doszła cała anegdota budowana wokół powstawania tego spektaklu. Anegdota nie związana tylko z plotkarstwem, z czymś, co byśmy dzisiaj nazywali, nie wiem, szukaniem popularności, tylko z wywróceniem do góry nogami całego sposobu myślenia o produkcji spektaklu. To przedstawienie powstało, już pomijając drobiazg, że za prywatne pieniądze, to po prostu na ulicy. Powstało a do tej pory byliśmy przyzwyczajeni i wychowani w tym, że jedynie instytucje państwowe, jedynie droga taka, nie wiem, oficjalna mogła doprowadzić do tego, że już nie mówiąc na scenie stołecznej, ale na jakiejkolwiek scenie mogło zaistnieć i zainteresować kogokolwiek coś w ten sposób stworzone.
Tak, instytucjonalna.
Więc na fenomen tego tytułu rzeczywiście złożył się cały szereg, ale moim zdaniem, co najważniejsze w tym wszystkim, czas bardzo pomógł. Wtedy było to po prostu, chyba po raz pierwszy w historii powojennej naszego kraju, po prostu możliwe. Nikt nie przeszkadzał, władze partyjne, państwowe miały co innego do roboty. Już nikt się tym nie, krótko mówiąc, zresztą tak jak Buffo funkcjonuje do dzisiaj. My funkcjonujemy dlatego, że nam nie przeszkadzają. Że nikt nie przychodzi i
Jeszcze dodajmy, że Buffo jest po sąsiedzku na górze, a my jesteśmy nadal na Myśliwieckiej, także spacerek.
jest. <laughs> Ale głównie dlatego, że sami decydujemy o tym, co będziemy grali, jak będziemy grali, a ponieważ no, robimy to już parę lat i chyba trochę na ten temat wiemy.
Tak.
W związku z tym 35 lat bez żadnej pomocy państwa, publicznych pieniędzy, doskonale sobie radzimy dzięki właśnie wspaniałej publiczności i ludziom, którzy... Bo to jest możliwe. Kiedyś to było nie do pomyślenia.
My do rozmowy o Teatrze Buffo już za chwilkę wrócimy, a teraz krótka muzyczna pauza. To była muzyka z musicalu Metro w fantastycznym wykonaniu klasycznym, operowym, Jose Cura i Ewa Małas-Godlewska.
W instrumentacji pana profesora Krzysztofa Herdzina.
O, właśnie, też go bardzo lubimy i cenimy.
<laughs> Cudowna instrumentacja.
Panie Januszu, bo mówiliśmy o musicalu Metro i jak wiemy, to jest początek wielu wielkich karier w Polsce. Edyta Górniak, Katarzyna Groniec, Michał Milowicz, Robert Janowski, możemy te nazwiska wymieniać, ale też były na pewno osoby, w których pan jakoś pokładał nadzieję, które takiej kariery nie zrobiły. Jak pan myśli, jakie cechy powinna mieć osoba, czy to chodzi tylko właśnie o jakąś pracowitość, determinację, żeby no, na tej scenie zostać, tak jak Katarzyna Groniec, która może nie jest tak popularna w pewnych kręgach, prawda, jak Edyta Górniak, ale ma swoją publiczność, regularnie wydaje płyty. Michał Milowicz, który świetnie się odnalazł jako aktor w tej rzeczywistości. No właśnie, jak to jest, niech pan powie.
Jak to jest, to ja nie wiem, proszę pana. <laughs> Dlatego, że to jest wypadkowa miliona drobnych elementów. To nie tylko kwestia osobowości, pracowitości, czy nawet talentu.
Czy szczęścia jakiegoś?
A właśnie, coś, co się nazywa szczęście, coś, co się nazywa bycie we właściwym <laughs> miejscu, o właściwej porze i spotkanie właściwego człowieka.
Mhm.
Ja mam takie stare pijackie porzekadło, które moim zdaniem dosyć dobrze ilustruje temat pod tytułem kariera artystyczna. Brzmi ono następująco. Nie sztuka wprowadzić, sztuka utrzymać. I tak jest ze wszystkim.
Bardzo mądre słowa.
Ja mam największą taką, jak to powiedzieć, Tak mi trochę przykro jest w środku gdzieś, będąc świadkiem właśnie różnych losów, historii ludzi młodych, artystów utalentowanych fantastycznie, niektórym się udało, drugim się nie udało, ale mówię, że mam taki smutek w sobie, przyglądając się, bardzo rzadko, bo telewizor nie jest moim ulubionym medium, temu, co się dzieje z tymi formatami telewizyjnymi, z powoływaniem wybitnych nagle właśnie. I to się dzieje od dzieci po, <laughs> nie wiem, seniorów, że taki kandydat na gwiazdę wieczną ma swoje 5 minut, jest bohaterem jednej chwili, przyjechał z małego miasteczka i wygrał jakiś tam telewizyjny format, czy talent, czy nie wiem, twarz, czy już nie wiem, jak ona się tak.
Tak, trochę tych nazw jest, tak.
I wtedy jest bohaterem po prostu. No i co dalej maturzysto? Chwilę później już oczywiście podpisuje kontrakty z majorsami, bo to jedno jest, ten kontrakt bardzo <laughs> często skutkuje tym, że no właśnie on nie nagrywa, a właśnie przestaje nagrywać z jakichś tam powodów.
Tak, nie może wydać płyty. Mhm.
Bo moim zdaniem to nie tędy droga. Oczywiście może to być raz na 100 takim sposobem na wejście w ten magiczny krąg, na to, że później, ale pan o piosence prowadzi ten program, tak?
Tak, ale tutaj mówię, no są różne też tematy poboczne, więc jakby nie unikajmy tego, tak.
Dobrze, mówmy o piosence. Piosenka to też jest muzyka. Już nie mówiąc, że również poezja, bo co chcę bardzo wyraźnie powtórzyć, muzyka jest taką samą dziedziną aktywności człowieka, jak, nie wiem, budowanie komputerów, czy jak każda inna wiedza, czy profesja. W związku z tym, co to oznacza? No dawniej funkcjonował taki system. Uczeń, czeladnik, mistrz. Były te stopnie pokonywania wtajemniczenia w tym zawodzie, a w sztuce przede wszystkim. Nie wiem, no w medycynie też kwestia umiejętności, ktoś ma większe albo mniejsze, no, większą, mniejszą łatwość do krojenia tej wątroby, ale pan profesor przez lata wypracował już taką, że jest się czego uczyć.
Ale znaczy dokładnie wiem, o co panu chodzi, bo to jest...
W związku z tym, jeżeli dziecko ma 10 lat i słychać, że niesie w sobie fantastyczny potencjał i to słychać we wszystkim.
Mhm.
Choć też już dzwon musi dzwonić, że jeżeli jest to chłopak, to za chwilę on przejdzie mutację i nie wiem, ten instrument będzie brzmiał zupełnie inaczej.
Inaczej.
Z fletu zrobi się fagot. I dziewczynka również. No, dziewczyna idzie krok, w związku z tym, jeżeli on nie będzie pod skrzydłami mądrego przewodnika, to ja to czarno widzę.
Ale tutaj chciałem właśnie dopowiedzieć, <clears throat> bo może nie wszyscy słuchacze wiedzą, jest ktoś taki jak Adam Sztaba, który właśnie zaczynał też między innymi jako pianista w Teatrze Buffo, prawda? Kiedy właśnie grał, także tutaj też
Owszem, do dziś Adaś powtarza, że ja tak o tym nie myślę. Zresztą no, rzeczywiście pamiętam taką naszą rozmowę, ale to znaczy do dziś Adaś powtarza, że to ja tak go jako taki, nie wiem, tatuś, go, nie, kazałem mu iść do szkoły, no.
motywował, tak.
Jak on przyjechał z tego Koszalina, mówię, Adam, Akademia Muzyczna, ty jesteś fantastycznie uzdolnionym muzykiem, ale ty musisz poznać to métier.
Koszalina, tak.
I on rzeczywiście, no, polazł. Myślę, że zresztą powtarzając to, to chyba jakoś w pewnym sensie dowodzi, że trzeba się uczyć, tak.
Panie Januszu, powiedział pan przed chwilą właśnie o piosence, o poezji, także nie sposób nie wspomnieć o wspaniałym poecie, o Jeremim Przyborze, który jest autorem libretta i piosenek do Piotrusia Pana. I chciałem zapytać, jak pan wspomina współpracę z tym niezwykłym człowiekiem.
No wie pan, to też troszkę o tym szczęściu, o tym, że to troszkę spadło, jak to tylko zasługa Janusza Józefowicza, jego szalonych i no coś tak, co robimy dalej, co, a wiesz co, zróbmy Piotrusia Pana. Że, zróbmy Piotrusia Pana, mnie to tam, proszę pana, ja jestem, przynajmniej tak się od jakiegoś dłuższego czasu czuję, że trzeba napisać muzykę do książki telefonicznej. Proszę bardzo, możemy pisać do książki.
Nie ma sprawy, tak. <laughs>
Ale i tak Janusz mówi, wiesz co, chodź, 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 zadzwonimy do Jeremiego. Bo Janusz miał okazję wcześniej, no Magda właśnie też już umarł.
Tak, która odeszła niestety.
Pożegnała nas kompletnie, to wszystko jest bez sensu. Dobrze. Zimy żal, takie spektakle, gdzie Janusz właśnie bardzo mocno się angażował, między innymi właśnie z panem Jeremim Przyborą i miał z nim taki no, dobry kontakt. I chodź, zadzwonimy do pana Jeremiego. No i tak się zaczęło. Dla mnie to była masakra. To było coś po prostu, bo to, jak nie wiem, jeżeli są jakieś Himalaje, jeżeli są jakieś szczyty takie, Ja trochę już się nauczyłem jakoś, nie wiem, no wierzyć w siebie. Parę rzeczy rzeczywiście w życiu mi się udały, które jakby potwierdzają mnie w tym, że te moje wybory nie są takie najgłupsze. Ale bez jaj są <laughs> granice bezczelności. Dla mnie to spotkanie z panem Jeremim to była absolutnie no, fantastyczna rzecz, taka trauma, chociaż on nas traktował to <laughs> dosyć, jak to powiedzieć, obcesowo. Na początku było, że dajcie chłopaki spokój, ja to memuary piszę, jestem zajęty, to już napisałem swoje. Ja go rozumiem, no, miał wtedy z 80 lat, no. Po czym nie minęło jakieś parę miesięcy, zadzwonił, mówi, chcieliście, to macie. Przyniósł i położył na stole libretto. Oczywiście 10 razy za duże, za obszerne. Ja zresztą to w swoim wydawnictwie dokładnie od A do Z wydałem. No, także jest, że tak powiem,
Cała wersja, tak.
ku potomnym właśnie cała opowieść Jeremiego Przybory o Piotrusiu Panu, bo to jest jego wizja tej historii Bariego.
Mhm.
Bardzo zresztą cudowna, dociekliwa, z tym pocałunkiem w kąciku ust mamy, dużo takich detali, które w ogóle u Bariego nie istnieją. Ale co? No, co tu dużo mówić? Siedzi naprzeciwko pana, nie wiem, legenda, no wszystko. Z panem Jerzym Wasowskim oni napisali wszystko. No. I teraz spróbuj ty za tym pociągiem jakoś nadążyć i gdzieś się na ten bufor z tyłu załapać. <laughs> Była taka historia, właśnie wspomniana wcześniej Magda Umer, to nasza sąsiadka. My mieszkaliśmy całe lata przez płot. I Magda bardzo często gościła Jeremiego. No to ja miałem takie momenty wtedy, jak pisałem tego Piotrusia Pana, że zasuwałem <laughs> zasłony, żeby się Jeremi nie zapytał, no panie Januszku, to gdzie my jesteśmy? No bo byśmy byli w głębokiej dziurze i po prostu było mi najnormalniej wstyd.
No tak.
Ale miałem dużą satysfakcję, tak jak pan Jeremi zaszczycił nas na premierze w Teatrze Muzycznym Roma i rzeczywiście był pod wrażeniem, bo patrząc już z czysto takiej jakby historycznej perspektywy, no z panem Jerzym oni duże formy jakieś pisali, ale nigdy to nie miało tak. Piotruś Pan, no myślę, że już nie tylko naszym zdaniem jest na scenie od 2000 roku, czyli co mamy 26 lat i nic nie wskazuje na to, żeby gdzieś schodził to.
Żeby szedł z afisza, prawda? Tak.
No to kolejny taki wiecznie żywy tytuł. Myślę, że dla pana Jeremiego to było również takie już u schyłku tej artystycznej drogi poczucie wow.
Wydarzyło się. Mhm.
My teraz słuchaczy zapraszamy na jeden z songów z tego właśnie musicalu. Posłuchajmy. Wracamy do naszej rozmowy z moim gościem Januszem Stokłosą. Panie Januszu, wiele osób młodych marzy o dostaniu się do Teatru Buffo. Jestem ciekaw, na co najbardziej pan z Januszem Józefowiczem zwraca uwagę. Czy na tak zwany potencjał, czy raczej szukają państwo gotowego artysty, żeby już za chwilkę mógł wystąpić na scenie?
Panie redaktorze, z całym szacunkiem, ale gotowe to są naleśniki w barze i ja robiąc to, co robię już ponad pół wieku, ciągle jestem niegotowy. Dobre pytanie, bo rzeczywiście bardzo nam zależy na tym, żeby nasz zespół był zespołem energetycznym, żeby był zespołem młodym, bardzo takim chcącym. W związku z tym, ponieważ no, obaj z Januszem nienawidzimy rutyny, nienawidzimy takiego
Powtarzalności jakiejś, tak.
powtarzania się, takiego ślizgania się, takiego no już jestem cudowny, fantastyczny, bo to jest śmierć dla sztuki, to jest śmierć w ładnych dekoracjach.
Mhm.
Co młody człowiek, na co powinien zwrócić uwagę? Przede wszystkim, już o tym było dzisiaj, ja to nazywam métier, profesjonalizm. Na przykład, jeżeli no, pan jest kompozytorem, wykształconym muzykiem, na pewno coś powie panu słowo solfeż. Otóż świadomość tego, co robię, jest zdecydowanie kluczem, żebym mógł eliminować z tej mojej roboty rzeczy manieryczne, złe, niepotrzebne. Ale żeby tę świadomość zdobyć, ta wiedza jest olbrzymia. Pan sam doskonale wie, że to jest, im więcej się o muzyce wie, to tym więcej się, ale więcej się wie, ile się jeszcze nie wie.
No tym jest łatwiej, tak. Tak, tak. Oczywiście.
Na co zwrócić uwagę? To, co na scenie interesuje widza, moim zdaniem, to jest właśnie wypadkowa suma wszystkiego, talentu, osobowości, ale również no, on śpiewa tak, że ja bym nie potrafił, chociaż umiem śpiewać, ale musi tego człowieka za rampą wyróżniać coś szczególnego. A to coś szczególnego jest efektem no, świadomej i bardzo takiej sumiennej pracy. W związku z tym oczywiście lubię śpiewać, chcę śpiewać, ciągnie mnie do tego. To jest znak i sygnał, że mam w sobie taki imperatyw, mam w sobie gdzieś tego robala, który każe mi robić to właśnie, a nic innego. To jest dobry znak. Ale teraz to nie robi się samo, nie może się robić samo. Muszę zacząć sobie... Już dzisiaj, nie wiem, spotkałem właśnie młodzi muzycy, na przykład, nie wokaliści, a muzycy. To przykład, ile można zrobić, jak dużo się można nauczyć samemu.
Spotkałem już naprawdę wirtuozów, młodych ludzi, na przykład gitarzystów. Mówię, kto cię tak nauczył? On mówi, sam się nauczyłem. Gdzie? W necie. Dzisiaj mamy już narzędzia, tylko teraz.
Teraz są te możliwości, tak.
Ze śpiewem jest o tyle trudniej niż na przykład, nie wiem, z instrumentem, choćby z fortepianem, gdzie trudno fałszować na fortepianie. <laughs> Może być nienastrojony, ale nieczysto śpiewać to jest na porządku dziennym.
Tak.
W związku z tym dzisiaj wywołany do tablicy solfeż, czyli świadomość, że jednak to moje śpiewanie opiera się na jakichś dźwiękach, a pomiędzy tym, jeżeli używam, nie wiem, glissanda, to jest to środkiem i tak dalej, długo by o tym mówić. Zwracam uwagę na takie profesjonalne myślenie o tym, co chcę robić. Już zresztą to bardzo, no, mamy doświadczenia z przesłuchań, z audycji kiedyś tam na początku właśnie, choćby przy metrze, to było 40 lat temu, to wtedy trzeba było namawiać delikwenta, żeby cokolwiek otwarł usta. Dzisiaj po polsku, po angielsku, z podkładem.
Nie ma problemu, tak.
Ta świadomość już zupełnie, ale to nie załatwia sprawy. To tej sprawy nie zamyka. Ono ją dopiero otwiera.
Otwiera.
Więc na co? A właśnie na to młodzi ludzie powinni zwrócić uwagę. Zresztą sami otwarliśmy szkół sporo, również w Polsce, studio piosenki Metro. To są takie miejsca, gdzie certyfikowani przez nas nauczyciele pokazują, co jest dobrze, co jest źle. Warto tam zapukać.
No nawet są warsztaty, prawda, przez państwa organizowane, które też można się zapisać.
Dokładnie tak. Mhm.
Panie Januszu, nie mogę nie spytać o kolejny fantastyczny spektakl, o Mistrza i Małgorzatę, według powieści Michaiła Bułhakowa. Czy może pan coś więcej słuchaczom powiedzieć o tym widowisku?
No powiem tylko tyle, że język rosyjski to wcale nie znaczy Putin i to wcale nie znaczy agresja, faszyzm, wojna i to wszystko, co tych 4 lat nasi przyjaciele tam Rosjanie musieli uciekać. Dziewczyna, która śpiewała Ankę w rosyjskiej wersji Metra, później grała Politę. Teonka Dolnikowa wyjechała do Gruzji, mieszka dzisiaj chyba w Tbilisi, fantastyczna wokalistka. Bo to dla niej jest taka sama tragedia jak dla tych biednych, bombardowanych.
No tak, ludzi. Mhm.
Ale jeszcze raz powtórzę, język rosyjski to nie ma znaku równości. Michał Bułhakow właśnie o tym mówił, że jeżeli będziemy się tak prowadzić, zachowywać, kierować strachem, tchórzostwem, to, co on napisał w Mistrzu Małgorzacie, to do tego dojdzie, do czego doszło. Dlatego o tym trzeba głośno mówić i ten Mistrz Małgorzata to w moim akurat artystycznym życiu taka historia neverending story. To był mój debiut kompozytorski w 76 roku w Teatrze Stu w Krakowie.
W Teatrze Stu, prawda? Chyba.
Małgorzatą była moja jedyna żona do tej pory.
To jest tytuł, który się... Ale wydaje mi się, że ta inscenizacja Janusza Józefowicza i zarówno w Gdyńskim Teatrze Muzycznym, gdzie ten spektakl ma wielki oddech i no, warunki pozwalają na to, żeby opowiadać tę historię zupełnie inaczej niż u nas, ale również w Teatrze Studio Buffo. Serdecznie zapraszam, bo to jest dla mnie spektakl co najmniej tak samo ważny jak Metro.
Nasza rozmowa powoli dobiega końca, ale z wielką przyjemnością się pana słucha. A my przede wszystkim chcemy chyba zaprosić słuchaczy teraz w styczniu na kolejne spektakle w Buffo, ale także chyba na Torwar, prawda?
No jeśli jeszcze jakieś bilety zostały, bardzo serdecznie zapraszam, bo to dla nas ważna taka rocznica, 35 lat.
Tak.
Uwaga, po raz pierwszy, nie pamiętam, chyba po 20 latach w spektaklu weźmie udział orkiestra.
O proszę, no to tym bardziej warto posłuchać.
20-osobowa orkiestra, będziemy grali muzykę na żywo. 4 spektakle na Torwarze, 30, 31 styczeń i 1 luty. Jeżeli jeszcze gdzieś się można wcisnąć, bardzo zapraszam.
To naprawdę warto, a na Torwarze jest dobra akustyka, więc nie będzie <laughs> przygód jak w niektórych innych miejscach.
Mam nadzieję, że nie zawiedziemy Państwa.
Panie Januszu, bardzo dziękuję za rozmowę. Zapraszamy Państwa do śledzenia repertuaru Teatru Buffo i nie tylko, bo tam.
Ja zapraszam do teatru na Konopnickiej 6. Dziękuję za zaproszenie do Radia dla Ciebie.
Pozdrawiam słuchaczy. Audycję realizował Karol Kowalewicz, streaming Daria Baranowa. Ja nazywam się Marcin Nierubiec. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia w naszym radiu.